Siema wszystkim. Zwiedzamy właśnie Nashville. I to przed nami to jest rzeźba muzyka, rzeźba tancerzy. Cała zabawa polega na tym, że wszyscy są goli. A tu jest rzeźba mikrofonu. I kabel robi ze stojak do rowerów albo czegoś. To jest George w kapeluszu, a tam jest dużo pań w kapeluszach. Panie w kapeluszu stały do zdjęcia mu z muralem ze skrzydłami. Ja w sobie też chciałam zdjęcie z muralem ze skrzydłami, ale nie jestem przekonana co do stania w upale przez godzinę. Stary dworzec wyglądający jak zamek, przerobiony na czterogwiazdkowy hotel. A za hotelem jest czynna bocznica.
Jesteśmy właśnie w siedzibie władz stanu Tennessee, w lokalnym Kapitolu. To George w pełnej krasie i w kowbojkach.
Sprawiedliwość, wolność i z drugiej strony pieczęć stanowa.
A, ten jest przed renowacją, a ten jest po. Sala Sądu Najwyższego Stanowego.
Za nami jest Honky Tonk, ulica imprezowa w Nashville. Jest piątek, godzina czternasta. Do wszystkich klubów są kolejki, wszystko jest zawalone ludźmi. I budynek, tak zwana góra, wieża Saurona. I Jet. W większości z tych miejsc jest muzyka na żywo. A jak zabraknie ci muzyki na żywo w knajpie, to normalnie na latarniach są głośniki. Ale tak, teraz słyszymy z tego klubu. Tam jest zespół.
Tak. No masz
Party bus z basenem.
So she's never on time. When she gets that, come get me.
Tam pan gra. Tu zespół się szykuje. Stolica muzyki country.
Tam kolejny zespół. O, Home of Alan Jackson. Na każdym poziomie knajpy inny zespół. I tak zwany rooftop, czyli bar na dachu z widokiem na Nashville. Z jakiegoś powodu ten bar nie jest zawalony.
Wezmę nam coś. Tak?
Weź nam coś. No i wieża Saurona jest. Góruje.
I don't know how much I owe my uncle, ah, but I suspect it's more than I can pay. He's asking me to sign a three-year contract. I guess I'll catch the first bus out today. So I'm headed for the nearest foreign border. Vancouver might be just my kind of town, 'cause they don't need the kind of law and order that tends to keep a good man underground.
Heading down south to the land of the pines, put my way to North Carolina. Staring up the road, I pray to God I see headlights. I made it down the coast in seventeen hours. Bring me a bouquet of dogwood flowers, and I'm hoping for Raleigh and feel my baby tonight. So rock me, mama, like a wagon wheel. Rock me, mama, any way you feel. Rock me, mama, like a southbound train. Hey, mama, rock me. Running from the Roanoke County truck around a feeling got a nice long tow. He's headed west towards Cumberland Gap, Johnson City, where? And I gotta get a move on before the sun. I hear my baby calling my name, and I know that she's the only one. If I die Raleigh, at least I will die free. Oh, thank you. So rock me, mama, like a wagon wheel. Rock me, mama, any way you feel. Hey, Hey, mama, rock me. Rock me, mama, like the wind and the rain. Rock me, mama, like a southbound train. Hey, mama, rock me. Go down in the couch, it's gonna be more than enough. For my two left feet and our two hearts beating, nobody's gonna see us go crazy. So baby, why don't we just dance down the hall, maybe straight up the stairs?
My wife, this is her twenty-fourth year, our oldest daughter just graduated high school. Everything happened that song just started happening in my life. When you hear this old night, I can't see a thing anymore. I can barely hear. I can't tell where to go. But I remember.
Hydration Station. Jak dla mnie to jest miejsce, gdzie sobie strzelasz nawadniającą kroplówkę na kaca. O! Są też on the go, czyli mogą do ciebie przyjechać i ci przywieźć kroplówkę na kaca. Chyba nagrywająca uaktywniła system.